Witam serdecznie, wykrywacz Rutus Ultima. Test zasięgu na dużych obiektach. Ustawienia napisane pod filmem. Zaczynamy od klamry pierwszowojennej na 30 cm. 35, 40, 45, 50. W słuchawkach byłoby słychać, ja to słyszę, ale no dobrze, wykrywana. Tutaj mamy niestety trasę szybkiego ruchu i klamra na 55. No tutaj już wystarczy. Przechodzimy do większych obiektów. Zaczniemy od glinianych garków z monetami. Ok, skarb na 70 cm. Wysoki ton. Identyfikacja raz jest, raz nie ma. Zazwyczaj jest. Przejdźmy się tak powoli. Nawet z pewnym zapasem, ale już bez identyfikacji na monitorze. A nisko przy szybkim przemiataniu mamy tą identyfikację. Dobrze, skarb na 85. Już nie oczekujmy cudów. Czy macham szybko, czy powoli. No przy takim machaniu jakaś tam reakcja jest, ale to nie o to chodzi. Hełm na 80. Myślę, że tutaj będzie bardzo łatwo. No, oczywiście 118. Przepraszam. No, z dużym zapasem myślę też. Tak. Jakieś 30, 35 cm. Ok, hełm na 105.
No dobrze, wystarczy. Przejdźmy się tutaj, ale skoro już tu jesteśmy, to sprawdzimy, ale jak widać i słychać, odpowiada nam cisza. Ok, to by było na tyle, jeśli chodzi o duże obiekty. Ja idę testować teraz separację. Zapraszam Was do subskrypcji, komentowania, dzielenia się swoimi spostrzeżeniami i pomysłami. Do zobaczenia, hej!